Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w święto świętego Kazimierza Królewicza czwartego marca i zapraszam do wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dziś w Ewangelii według świętego Jana dostajemy fragment, w którym dowiadujemy się, kim my jesteśmy dla Jezusa i co musimy zrobić, abyśmy rzeczywiście byli Jego przyjaciółmi. Właśnie dzisiaj w Ewangelii Jezus nazywa nas swoimi przyjaciółmi. Jezus mówi, że jesteśmy, przyjaciel, jesteśmy Jego przyjaciółmi. Ale na czym polega przyjaźń z Jezusem? Polega na umiłowaniu. Tak jak ojciec miłuje syna, syn miłuje ojca, tak my powinniśmy się wzajemnie miłować. I to jest właśnie zadanie, jakie Jezus stawia nam w czasie tego postu, w czasie tego pięknego święta świętego Kazimierza Królewicza. Tak jak ja was umiłowałem, tak wy wzajemnie się miłujcie. Kochani, niech na czas wzajemnej miłości, wzajemnego miłowania się sam Pan Bóg nam błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.